Cześć kochani, Adrian Filipiak z tej strony, projekt Przeminęło z kadrem 2020. Jedziemy dalej z tematem. Krótki explainer. Jeśli chodzi o sytuację w Wielkiej Brytanii, to jest to mój pierwszy tydzień spędzony sam na sam z moją córką praktycznie. To znaczy siedzimy w domu i próbujemy tworzyć różne rzeczy. Trochę mam też nowych przemyśleń odnośnie projektu i też trochę zmian zdecydowałem się wprowadzić. To znaczy <clears throat> cała struktura projektu się jakoś specjalnie nie zmieni, ale no przez to, że większość z nas siedzi w domach, no to tematy trochę zostaną zmodyfikowane. Trochę będę musiał wstrzymać niektóre tematy, które będą bardziej związane właśnie z wyjściem na zewnątrz, z wyjściem do ludzi. Także na razie jeszcze czatujemy w domach, ale to nic, to też to jakoś może dobrze na nas wpłynie, trochę przemyślimy pewne rzeczy. No i kolejny temat też będzie właśnie z tym związany, ale taki jest tytuł. Tak, kolejny rozdział o tytule Jesteś stereotypem. Czyli chciałbym, abyście wzięli na warsztat <clears throat> pewne stereotypy, czy związane z Polakami, czy z kobietami, z mężczyznami, czy z zawodem, który wykonujecie, czy po prostu stereotypy, które czujecie, że gdzieś tam uderzają w Was i czy te stereotypy, czy możecie wziąć na warsztat tylko jeden konkretny stereotyp i z nim się po prostu zmierzyć. Może to są jakieś śmieszne stereotypy, może to są jakieś takie, które Was próbują ugodzić w jakiś sposób, nie zgadzacie się z nimi, czy może lekko podchodzicie do tych stereotypów. Zmierzcie się z takimi stereotypami, czy może jesteś facetem, który nie opuszcza po prostu klapy sedesu, albo może jesteś kobietą, która bez przerwy gada. No różne są, także weźcie trochę na luz w tym rozdziale, zastanówcie się, pogadajcie może z domownikami na ten temat, co oni myślą, albo ze znajomymi, jak oni Was odbierają pod kątem stereotypów. No wydaje mi się, że temat może być ciekawy. Na razie taki na luziku, bo tak jak mówiłem wcześniej, jeszcze nie wjeżdżamy z tematem bardzo mocno. No i tyle. Tyle mam dla Was w tym tygodniu. Napiszcie, co u Was w komentarzu pod filmem, albo jeśli jesteście z grupy, zamkniętej grupy na Facebooku, to piszcie też pod tym postem, który jest związany właśnie z tytułem tego rozdziału. Ciekaw jestem, co tam u Was. U mnie póki co wszystko ok. No i tyle. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się ciepło i trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że jeśli chodzi o zdrowie, to się super trzymacie. Cześć.